Dzisiejszy wywiad rozpoczniemy troszeczkę nietypowo. No właśnie, Tomasz Siryk czy Tomasz Siryk, bo są dwie wersje i teraz powiedz nam, która jest ta, tą właściwą. Raz na zawsze obalmy wszelkie mity.
No dla mnie i dla mojej rodziny Siryk to jest właściwa opcja, ale nie obrażam się, właśnie taka śmieszna anegdotka, że przez wszystkie lata edukacji tylko jeden wykładowca na uczelni prawidłowo przeczytał to nazwisko, dlatego nie dziwi mnie to, jak, na, jak speakerzy na meczach czytają to nazwisko Siryk. Nie ma problemu z tym.
Tomku, tkwimy obecnie w stanie totalnego zawieszenia, ponieważ wciąż oczekujemy na to, co zrobi Podhale, jak zagra, jak zareaguje. Jak ty radzisz sobie w tej średnio komfortowej sytuacji?
Tak, sytuacja nie jest komfortowa, aczkolwiek ja staram się żyć w taki sposób, że to, co mi daje życie, to akceptuję i wierzę, że niektóre rzeczy się nie dzieją przez przypadek i myślę, mam nadzieję, że w następnym roku zaczniemy w trzeciej lidze. Trzymam kciuki za Podhale, jakby nie było, też mecze oglądam i się nimi emocjonuję. Ale to nie jest zależne od nas i myślę, że nie ma co sobie za bardzo tym głowy zaprzątać. No, wierzę i, i cały czas myślę o tym, że, że warto będzie następnym, w następnym sezonie być w trzeciej lidze, ale nie zajmuję sobie tym głowy za bardzo.
Rozpocznijmy może od tego, jak to się stało, że ty jako młody chłopak podjąłeś decyzję o tym, ażeby zostać bramkarzem. Co przesądziło o tym, że właśnie ta pozycja na boisku?
Przesądziło o tym to, że kiedyś w juniorach, jak prowadził mnie trener Waldemar Pisarz, pojechaliśmy na mecz, się okazało, że nie mamy bramkarza, graliśmy z liderem. No i trener wybrał, wybrał mnie i wygraliśmy, pamiętam, ten mecz jeden zero i zagrałem dobry mecz i od tego czasu trener powiedział, że mam być bramkarzem. Ja zawsze chciałem być skrzydłowym. Pamiętam, były takie mecze nawet tutaj na stadionie, że pierwszą połowę broniłem, w drugiej połowie grałem w polu na skrzydle, też jeden mecz był taki, że wszedłem i zaraz strzeliłem bramkę na jeden zero, także myślę, że w polu też, też miałem możliwość, żeby jakoś zaistnieć, powiedzmy, na tym poziomie w piłce, ale nie żałuję decyzji i myślę, że trener się nie mylił wtedy.
Twój tato jest obecny praktycznie na każdym jednym ligowym spotkaniu. Powiedz, czy właśnie twoja profesja jest tą dominującą podczas spotkań rodzinnych? Przypuszczam, święta, imieniny, urodziny.
Znaczy, też muszę powiedzieć o mamie i o cioci chrzestnej, które są z Lubaczowa i są na każdym meczu. Ciocia ma karnet, mama ma, ma karnet, tato też oczywiście jest na każdym meczu.
Yy, powiedziałbym, że codziennie <laughs> są o to pytania w klubie, o klub, o moją formę, o moją dyspozycję, o to, jakim składem wyjdziemy, także cała rodzina tym żyje, brat, który gra w piłkę, też tym żyje i fajne to jest, ale też yy, chcę od razu powiedzieć, że nigdy nie miałem presji jakiejś tutaj od rodziców i bardzo yy, to cenię sobie, że nigdy nie było takiej, takiej mowy, że, że muszę coś zrobić, że muszę grać w piłkę, że muszę iść na trening. Jak chciałem, to szedłem, jak nie chciałem, to nie szedłem, a, a zazwyczaj chciałem, dlatego fajnie, że zawsze mnie wspierali i to wsparcie było, ale nigdy nie było takiego ciśnienia, że ja mam być piłkarzem, że ja mam chodzić na treningi, po prostu to, co chciałem, to robiłem i do tej pory chcę i to robię.
Powiedz, jak zostało przyjęte to, że zostałeś tym podstawowym bramkarzem Pogoni Sokoła Lubaczów? Wszak o tym mówiliśmy już kilkukrotnie. Ta konkurencja w naszym teamie na tej pozycji była, jest niesamowita.
To znaczy zakończyłem jako podstawowy bramkarz, to trzeba jakby podkreślić. Tak jak mówiłem wtedy w, w tamtym wywiadzie, no jak robiłem wszystko przez okres, yy, wrócę do tego, że mając trenera w Polonii Warszawa, Michała Maliszewskiego, bardzo dobrego trenera, on kiedyś mnie wziął na rozmowę i powiedział mi, że największy progres zawodnik może zrobić, jak nie gra, bo wtedy można się bardziej skupić na treningu, popracować na siłowni indywidualnie, zrobić takie rzeczy, które przy graniu co tydzień albo co trzy dni są nie do zrobienia, dlatego ja jak poczułem to, że siadam na ławce i że Gerard gra i że jakby jest to też zasłużone, bo też jest dobrym bramkarzem i nie zabieram mu tego, stwierdziłem, że ja muszę po prostu zainwestować w siebie i zrobić wszystko, żeby do tego grania wskoczyć i tak się stało, dlatego bardzo mnie to cieszy. Szkoda, że, że nie pomogłem jeszcze bardziej drużynie, ale wiem, że jestem w dobrej formie i zrobię wszystko, żeby w następnym sezonie pomóc po prostu.
Spoglądamy na kadrę szkoleniową i tutaj w Lubaczowie również macie niesamowitego specjalistę w postaci trenera.
Tak, tak, tak. No trener też in, inaczej pracuje niż do tej pory miałem i ta praca, jak było widać pod koniec, i na mnie się wyklarowała i, i te efekty było widać. Trener jest osobą ambitną i oryginalną i też na pewno, tak jak każdy trener do tej pory, ale, ale tutaj też muszę przyznać, że u tego trenera kładzie nacisk na inne aspekty gry, takie niuanse, że tak powiem. I sam po sobie widzę w stosunku do poprzedniej rundy, że pod tym kątem, gdzie trener faktycznie kładzie nacisk, ja yy, zrobiłem progres i myślę, że o to chodzi w tym wszystkim, żeby się rozwijać.
No właśnie, trener bramkarzy musi być dobrym psychologiem, mieć całkiem ciekawy warsztat trenerski gdzieś w zapleczu. Jakie inne jeszcze walory o tym przesądzają? Pytam w kontekście chociażby twojej osoby jako trenera w akademii.
Pogoni Sokoła Lubaczów?
To znaczy, ja bym to podzielił na, na dwie kwestie, trener seniorów i trener juniorów. Myślę, że y, trener seniorów, no to tam już nie ma przelewek, po prostu ten, kto nie gra, musi to zaakceptować i, i próbować swoją postawą jakoś wpłynąć na to, żeby wskoczyć do gry. A w juniorach y, czy w młodszych rocznikach nie jest istotne, kto teraz broni, tylko jest istotne, jak ten bramkarz się czuje, czy chce to robić, czy, czy jest zadowolony z tego, jak te treningi wyglądają, czy faktycznie robi progres. Ja prowadząc treningi tutaj z chłopakami, czuję to, że oni są naprawdę zajarani tymi treningami i, i atmosfera jest bardzo fajna na tych treningach, to jest dla mnie najważniejsze. A to, czy chłopak, który ma dwanaście czy trzynaście lat, za dziesięć lat będzie grał na poziomie profesjonalnym, to od niego zależy tak naprawdę. Ja mu daję narzędzia, staram się pomóc jak najbardziej, ale y, ja wychodzę z takiego założenia, że nie ma co zmuszać po prostu dzieci. Jak dziecko chce i naprawdę ma tą zajawkę i robi to na sto procent, to myślę, że prędzej czy później odda to po prostu.
Jakim wydarzeniem i jaką wartością dla ciebie są występy na poziomie Betclic Trzecia Liga?
Yy, Cieszę się, mimo to nie uważam, że to jest mój sufit, jakieś spełnienie marzeń. Ja mierzę zawsze wysoko i cieszę się, że mogę reprezentować swój klub, którego jestem wychowankiem na tym poziomie. Yy, Ale mówię, to nie jest dla mnie sufit i dla mnie ważniejsze jest w tym momencie to, że, że gram tutaj, że tak jak wspomniałem, że rodzina jest na meczach i że, że mogę reprezentować ten klub w trzeciej lidze i mam nadzieję, że w następ-, następnym sezonie też w trzeciej lidze.
Skąd czerpie inspirację Tomasz Siryk? Czy jest jakiś wzór godny naśladowania w przestrzeni piłki polskiej bądź europejskiej?
Znaczy <laughs> pod kątem fizycznym, no to mierzyliśmy się niedawno z Sandecją i grałem na Martina Polaczka. Pamiętam, jak miałem czternaście piętnaście lat, widziałem jego mecze w telewizji, to byłem w szoku, że strongman może na bramce stać. I no imponuje mi to, na pewno jego budowa i to, to ile pracy w to włożył. A jeżeli chodzi o bramkarzy, których oglądam w telewizji, to nie mam takiego jednego bramkarza, na którym bym się wzorował. Bardziej staram się patrzeć pod kątem decyzji, które podejmują, jak grają i analizować sobie ich decyzje i po prostu od tego bramkarza to na przykład Yann Sommer, jak gra nogami, to jest dla mnie fantastyczne. No Thibaut Courtois na linii, no to jest najlepszy na świecie na pewno. No może Alisson, tu niektórzy pewnie kibice Liverpoolu by się ze mną pokłócili, ale no jednak Courtois dla mnie jest najlepszym bramkarzem na świecie. Mm, I bardzo lubię jeszcze Mike'a Maignan. To jest też taki bramkarz, że widać, że tam obrońcy są spokojni, że mają gościa za plecami, a napastnicy troszeczkę się boją, jak widzą, jak wygląda, jak się zachowuje.
Jaka jest recepta na sukces, twoim zdaniem, żeby na tej pozycji zaistnieć, na tej pozycji spełniać pokładane w sobie nadzieje i oczekiwania kibiców, bo wielokrotnie bramkarz może stać się absolutnym bohaterem podczas meczu?
Tak, no myślę, że bramkarz może stać się bohaterem, ale nie może wychodzić na mecz z założeniem, że tym bohaterem musi zostać. Myślę, że przede wszystkim trzeba się podczas meczu lepiej być skupionym niż rozdrażnionym albo takim naładowanym. Za bardzo ja staram się być spokojny podczas meczów i, i pomagać drużynie po prostu. Fajnie jest, ja zawsze mówię, że ja wolę wygrać mecz siedem sześć <laughs> i puścić sześć bramek niż zremisować zero zero. Także no, dobro drużyny jest najważniejsze, moje dobre występy mnie budują. E, Ale nie ma takiego złotego środka. No myślę, że głównie na pozycji bramkarza najważniejsze jest przygotowanie mentalne, psychiczne. Treningi to jest jedno, bramkarz może wyglądać, też rywalizowałem z takimi bramkarzami, którzy wyglądali super w treningu, ale przychodziło do meczu, to były złe decyzje, brak koncentracji, no to jest najbardziej odpowiedzialna pozycja na boisku i trzeba być odpowiedzialnym na pewno.
Jak wyglądają twoje rozmowy z młodzieżą, którą prowadzisz tutaj w Pogoni Sokola Lubaczów? Bo na pewno um, ci młodzi adepci są obecni na meczach, przyglądają się, co robi ich mentor. Czy później gdzieś jakieś delikatne pstryczki lub uwagi są kierowane, czy też wszystko z zachowaniem hierarchii?
Tutaj w klubie jest też, od razu chcę pozdrowić i, i wspomnieć o y, Konradzie Łakomym. <laughs> O, on jest obecny na każdym meczu i też prowadzę z nim treningi, trenujemy razem i, i on czasem lubi jakiegoś, jakiś pstryczek tutaj w moją stronę wymierzyć, ale wszystko jest w dobrym, w dobrym tonie. No a młodsi to no jeszcze, jeszcze brakuje im troszeczkę odwagi, żeby tak podejść, ale jestem otwarty, atmosfera jest luźna i też jak widzę, że chłopaki byli na meczu, to spokojnie możemy porozmawiać o tym. Ja też jestem człowiekiem, też popełniam błędy, też w wielu sytuacjach mogłem się zachować podczas meczy lepiej, także dobrze na moim przykładzie właśnie pokazać im, że można było zrobić coś lepiej, zrobić coś gorzej. Jest, mecze są nagrywane, analiza wideo, dlatego nie ma problemu. No, podczas treningów rozmawiamy odnośnie tego, jak bramkarz powinien się zachować. Przed każdym treningiem mówię chłopakom, o, na czym będziemy się skupiać w, na konkretnym treningu. No i też od A do Z y, technika, jak, popra- jak poprawnie się zachowywać w tych sytuacjach.
Co skłoniło cię do tego, że no bądź co bądź w młodym wieku stajesz się trenerem młodzieży Pogoni Sokoła Lubaczów? Jakie elementy, jakie czynniki o tym przesądziły?
Znaczy w młodym wieku, teraz nie wiem, czy jestem w młodym wieku, <laughs> powiedziałbym, że w średnim, jeżeli chodzi o, o, o zawodnika.
Ale no ja treningi prowadzę już dosyć długo. Zacząłem, jak jeszcze mieszkałem w Warszawie, pracować z dziećmi. Potem wróciłem do Rzeszowa, poszedłem na studia wychowania fizycznego, kierunek wychowanie fizyczne. I od, od tego momentu wiedziałem, że jakby bardzo to lubię. Dzieci dają mi energię, ja też im jestem w stanie ją oddać i myślę, że jest tutaj takie połączenie dobre między nami. A dlaczego to robię? Bo uważam, że jestem w tym dobry po prostu i wiem, że mogę tym dzieciom pomóc. Wiem, ile mnie kosztowało, żeby żyjąc w Lubaczowie w czasie, kiedy nie było profesjonalnych treningów bramkarskich i w drużynach też to różnie wyglądało, teraz to się zmieniło. Ile mnie kosztowało, żeby dojść do tego poziomu, w którym jestem w tym momencie i myślę, że dla nich to jest duża szansa, żeby faktycznie poznać w tak młodym wieku yy, techniki bramkarskie, bo tego się nie nauczy na treningu z drużyną. Musi być trener bramkarzy, musi być trening bramkarski i wtedy yy, trener może wymagać od bramkarza, żeby on poprawnie łapał piłkę, żeby poprawnie wprowadzał piłkę do gry, żeby wychodził do, do dośrodkowań. Jeżeli tego nie ma, nie ma treningów bramkarskich, no to niestety nie można też wymagać.
Jakie jest zainteresowanie takimi zajęciami z tobą? Ile osób, ilu tych młodych adeptów rwie się do bycia bramkarzem, do tego, ażeby być może w przyszłości zastąpić swojego nauczyciela?
Znaczy w tym momencie ja mam tylko jedną grupę, z którą pracuję dwa razy w tygodniu. W tym tygodniu mam jeszcze umówione spotkania, żeby drugą grupę wprowadzić. I w tej grupie mam czterech bramkarzy. Także na razie jest tak, ale wszystko idzie do przodu i w najbliższym czasie na pewno tych grup będzie więcej, bramkarzy będzie więcej. Wiem, że zainteresowanie też jest. Tylko no teraz jest też taki okres, że te treningi się kończą i jak będzie przygotowanie do następnego sezonu, to na pewno wtedy zaczniemy działać już tak prężniej.